Dobrze, po ostatniej porażce z pół Europem się poddaliśmy, ale to nie oznacza, że już więcej nie wrócimy. Dalej, moi żołnierze! Bierzcie tego gościa z kamer! Koniec z podglądaniem nas! Dobrze, Foxy. I co teraz zamierzasz zrobić, jak już mnie wystraszyłeś? Ja tak za bardzo nie wiem. Moim jedynym zadaniem jest po prostu wejście tutaj i wrzeszczenie. Dalej nie wiem, co zrobić. Co tam w wielkim świecie? Kurcze pieczone, znowu mi zacina! Wstrętni chuligani, wynocha mi stąd! Nie, mamo, nie tego królika, tylko tego! Właśnie jumpscaruje tego gościa od kamer, czy jak on się tam nazywa? A, nie, tego strażnika we FNAFie. Właśnie tego królika chcę. Kupisz mi? Proszę, mamo, kup! Samo FNAF w sobie jest straszny. A teraz wam pokażę, co zrobić, aby był jeszcze straszniejszy.
Na Shopee, pi, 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 masz darmowe dostawy, zawsze na Shopee, pi, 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 pi.
Spowodowałeś chaos i opóźnienia.
Dobrze, Foxy. Ile jeszcze będziesz tutaj stał?